Jezus przemówił tymi słowami: Przyjdźcie do mnie wszyscy, którzy utrudzeni, obciążeni jesteście, a ja was pokrzepię. Weźmijcie moje jarzmo na siebie i uczcie się ode mnie, bo jestem łagodny i pokorny sercem, a znajdziecie ukojenie dla dusz waszych. Albowiem jarzmo moje jest słodkie, a moje brzemię lekkie. Przyjdźcie do mnie wszyscy, którzy utrudzeni, obciążeni jesteście. Czyli właściwie wszyscy, dlatego że każdy z nas w ten czy w inny sposób odczuwa ciężar życia, trud, opuszczenie, osamotnienie, cierpienie na różny sposób. Wszyscy w jakiś sposób jesteśmy utrudzeni i obciążeni. Wszyscy borykamy się z tym, co życie przynosi. A często przynosi takie rzeczy, których byśmy nie chcieli, nie spodziewali się nawet. Bo to jakoś przychodzi. Przyjdźcie do mnie wszyscy utrudzeni, obciążeni. Problem polega na tym, że my w naszym życiu byśmy chcieli szczęścia, radości, jakiegoś takiego spełnienia się. Tak to jakoś widzimy. I rzeczywiście to pragnienie szczęścia i spełnienia jest pragnieniem, bym powiedział, właściwym. Święty Benedykt w regule prologu mówi o tym, że to pragnienie życia jest właściwie fundamentem, podstawą do dialogu z Bogiem. Bóg pyta wtedy, kto jest człowiekiem, kto miłuje życie i pragnie widzieć dni szczęśliwe. Jeżeli powiesz ja, mówi do ciebie Bóg, tyle, że ten, te dni szczęśliwe i pragnienie życia nie jest możliwe do spełnienia na tym świecie. Dlatego, że ten świat jest naznaczony tymi trzema namiętnościami, jak to pisze święty Jan w liście: pożądliwość ciała, pożądliwość oczu i pycha tego żywota. I ponieważ jest naznaczony tymi namiętnościami, ludzie ubiegają się za tym, wzajemnie siebie no, ranią, są dla, dla siebie wzajemnie problemem. A tak naprawdę to każdy z nas jest dla siebie samego problemem przez to, że ma takie pragnienie i oczekiwanie. Natomiast życie się układa inaczej. Stąd robi się takie rozdarcie i takie niezadowolenie, cierpienie. Natomiast droga Chrystusa jest zupełnie inna. Mówi o tym, że życie jest wielką szkołą. To życie na ziemi jest tylko jakimś etapem. Jesteśmy w pielgrzymce, a nie jesteśmy u siebie i nie jesteśmy w miejscu, gdzie to szczęście prawdziwe i pełne można zrealizować. Tu jesteśmy w szkole.
Święty Benedykt dodaje: w szkole służby pańskiej, w szkole uczenia się tego, co jest właściwe. Uczcie się ode mnie, bo jestem łagodny i pokorny sercem, a znajdziecie ukojenie dla dusz waszych. Uczcie się przyjmować to, co na was przychodzi, ale uczcie się to przyjmować w moim duchu, tak jak ja to przyjmuję, a znajdziecie ukojenie. Pamiętajcie, że każde doświadczenie, nawet najtrudniejsze, jest pewną szkołą. Dzisiaj mówiliśmy o tym, że pustynia, osamotnienie, cierpienie jest czymś koniecznym, abyśmy w oparciu o to doświadczenie mogli odkryć to, kim jest dla nas Bóg i kim my jesteśmy dla Niego. I dopiero z głębi tego doświadczenia i tego odkrycia wyrasta ta prawdziwa ufność i nadzieja, która nie tylko pozwala nam spokojnie przyjmować to, co jest cierpieniem, ale przede wszystkim mieć taką ufność na przyszłość, bo w końcu idziemy do domu Ojca, który jest miłością, a nie do staniemy przed jakimś ogromnym, surowym sędzią, który będzie nas tutaj rozliczał z naszych, naszego postępowania i będzie surowo nas napowiadał, jak mogłeś coś takiego zrobić? Niegodziwcze i tak dalej. Nie, Bóg nie chce potępić, nie chce osądzić, nie chce człowieka doprowadzić do jakiejś śmierci duchowej. Odwrotnie, Bóg chce zbawić i cieszy się z tej owcy, którą znalazł, zagubionej, z tego marnotrawnego syna, który, który zrozumiał wreszcie miłość Ojca i wraca do Ojca, prosząc, błagając Go o przebaczenie. Bóg chce, żebyśmy odkryli życie, wybrali je w swojej wolności i rzeczywiście wtedy stali się autentycznie dziećmi Jego samego. Przekonali się, że to, co On, z czym On przychodzi, to jest dla nas zaproszenie do udziału w Jego życiu. To jest pełne, pełnią życia, bo jest życiem miłości, w której już nie ma żadnej zazdrości, zawiści, złości, złorzeczenia, żadnego cienia i smutku. Jest po prostu pełnia radości. Ale jest to osiągalne dopiero wtedy, kiedy zostaniemy całkowicie przemienieni na wzór Chrystusa i kiedy razem z Nim odnajdziemy się w domu Ojca. I w tym kontekście trzeba te słowa Jezusa zachęty. Weźmijcie moje jarzmo na siebie i uczcie się ode mnie, bo jestem łagodny i pokorny sercem, a znajdziecie ukojenie dla dusz waszych, albowiem jarzmo moje słodkie, a brzemię lekkie. Kiedy się ma tą perspektywę i wie, że ten czas jest krótki na, na ziemi, to jest kilkadziesiąt lat, natomiast to, o co chodzi w naszym życiu, to chodzi o życie wieczne.
O ten trwały stan życia. To jest krótka szkoła życia. Wybierając ją, nosimy w sobie jakąś wielką nadzieję i ufność. I okazuje się, że to, co się jawi jako wielki trud, wcale nie jest takim trudem. Nie przez to, że na przykład człowiek mniej cierpi, ale przez to, że odkrywa na dnie tego cierpienia jedność z Chrystusem, udział w Jego krzyżu. I to daje człowiekowi jakąś wielką radość. Ale to dopiero przez to, że człowiek zupełnie inaczej patrzy na swoje doświadczenie, swoje życie, bo widzi je w perspektywie tego spotkania ostatecznego i pełnię życia. To, co zapowiada Izajasz w pierwszym czytaniu, jest jakąś taką pieśnią przyszłości. Tak naprawdę w pełni się realizuje właśnie dopiero w Królestwie Bożym. Tu na ziemi jest to w pełni niemożliwe, ale we wzajemnych relacjach możemy jakby doświadczać namiastki tego życia w miłości. I Bóg tego dla nas pragnie i tego chce, żebyśmy tak żyli, a poprzez to życie dawali świadectwo innym. Żeby się nie pogubili w tych namiętnościach, w którym żyje świat i co prowadzi do, do złości wzajemnych, nieporozumień, a nawet do wojen.